Cześć, ja jestem Eudia serwera Minecraft eudia-webber.eu. W tym odcinku tutoriali pex, czyli PermissionsEx. Najpierw pokażemy, jak stworzyć rangę. Wszystkie polecenia wpisuję w konsoli. W ten sposób unikam złego wpisania w pliku, bo ludzie lubią pisać w pliku, ale czasami jest tak, że wystarczy jedna spacja za dużo lub coś i w tym momencie cały plik się sypie. Więc najlepiej pisać go w konsoli poleceniami. Teraz tworzę drugą grupę, znaczy rangę i po niej wpisuję gracza, dlatego że gracz jest pierwszą rangą, po niej druga ranga dziedziczy wszystkie uprawnienia. Teraz pokazujemy, jak uprawnienia, czyli permisję, jak dodać. Dodaję modifyworld, bo to zawsze musi być dodane. Bez tego nie można nic, nawet pisać na czacie. Teraz będę pokazywać, jak ustawić prefiks. Na dole pod filmikiem zamieszczę też link, w którym można sprawdzać poprawność kodu na stronie. W razie czego tam pokażę Ci, co jest źle i możesz poprawić, ale naprawdę polecam pisać komendami w konsoli, wtedy nie popełnisz żadnego błędu, on sobie sam to poprawnie zapisze. Tak się wyświetla, jaki jest prefiks. Prefiks, czyli to jest to, co z przodu się pokazuje. Niekoniecznie musi być taki sam jak nazwa rangi, więc może być admin, nazywać się tak samo jak gracze, mieć wpisane gracz. W ten sposób nie widać, kto jest adminem. U góry są też permy dodane, jak zobaczycie, u góry mam wymienione. Jest z minusem, na przykład jobs world twórczy, twórczy to jest u mnie nazwa świata. To oznacza, że jobs nie można wykonywać w świecie world, w świecie twórczy. Wpisane jest to z minusem po to, aby zaprzeczyć i w ten sposób uniemożliwić używanie tam tych komend z jobs. Tak się przypisuje gracza do jakiejś rangi. Przypisuję siebie. Tak, ale lepiej przewrócę sobie swoją. Dobrze, i na koniec jak się wyświetla wszystkie permy, jakie są dodane. Pamiętajcie, że jak piszecie w pliku, jak będzie w pliku z minusem, to jest to zaprzeczenie, wtedy nie można tego użyć. To jest przydatne wtedy, kiedy coś automatycznie jest zezwolone, a wy chcecie temu zaprzeczyć. To by było na tyle. Na razie. Cześć, do następnego filmiku.